O tym, jak zachęcić dziecko do aktywności fizycznej, porozmawiam dziś z panią Dorotą Harbarczuk, dietetykiem klinicznym. Dzień dobry Państwu w programie Twoje Zdrowie. Dzień dobry Pani Doroto.
Dzień dobry.
No właśnie, nie zawsze dzieciaki, szczególnie teraz, lubią ruch, no bo mamy telefony, tablety, komputery, bajki na telewizorze. No to w jaki sposób właśnie wyciągnąć dziecko z tego fotela, z tego i kanapy?
Myślę, że najważniejsza rzecz to po prostu być wzorem. <laughs> Wiem, że to nie jest proste, <laughs> ale i nie mówię tutaj od razu o tym, że musimy być sportowcami i daną aktywność fizyczną jakoś bardzo lubić, ale po prostu też spędzać czas aktywnie razem z dzieckiem. Więc myślę, że to jest absolutnie kluczowe. A druga kwestia to, żeby się po prostu zastanowić też, żebyśmy my byli świadomi, jakie korzyści będzie miało i dziecko, i my z tego, że będzie wprowadzona aktywność fizyczna. Bo oczywiście często nam się kojarzy, a będę ćwiczył, czy muszę ćwiczyć, żeby nie być, nie wiem, grubym na przykład. To, gdzie tutaj to jest w ogóle błędne tak naprawdę podejście. Albo, że ćwiczę, no żeby schudnąć, bo inaczej jak to będzie. A jeżeli pomyślimy trochę z drugiej strony, że będzie to wpływało korzystnie na nasz stan zdrowia, już jako my dorośli możemy sobie to uświadomić, że na przykład aktywność fizyczna uwrażliwia tkanki na insulinę, czyli mamy mniejsze ryzyko na przykład cukrzycy w przyszłości. Jeżeli dzieci też biorą udział na przykład w różnego rodzaju zawodach, czy na przykład uczestniczą w jakichś zajęciach grupowych, no to uczą się też tej relacji z innymi, więc to tak naprawdę tutaj nie chodzi o sam wysiłek fizyczny, tylko wtedy o te wszystkie takie poboczne też cechy z umiejętności. Więc jeżeli my sobie to uświadomimy, to jak będziemy rozmawiać z dzieckiem też o tym, no to ono automatycznie będzie czuło, że my jesteśmy też przekonani o tym, że ta aktywność fizyczna to nie jest tylko bieganie paru kółek i odliczanie, kiedy to się skończy, <laughs> no bo wtedy to nic przyjemnego z tego nie będzie.
Ale też łatwiej być tym wzorem, łatwiej samemu się ruszać i samemu się zachęcić do ruszania, jeśli pomyślimy też o tych krótkobieżnych, prawda? Bo to, że będziemy kiedyś zdrowi, kiedyś to jakoś tam będzie, często się podchodzi, nie?
No, w sumie to tak.
Ale każdy z nas jest narażony na stres i to w bardzo dużej mierze obecnie. Jesteśmy generalnie bardzo zestresowani. No a sport może być właśnie taką odskocznią. Sport czy po prostu jakaś aktywność, że tak naprawdę w bardzo szybki sposób będziemy mogli rozładować te emocje i od razu to samopoczucie nasze się poprawi.
Dokładnie, plus może to być po prostu frajda i dla nas, i dla dziecka. W momencie, gdy będziemy biegać za piłką na przykład, albo będziemy tańczyć, czy czy jakaś inna aktywność będzie nam towarzyszyła, to właśnie warto do tego z tej strony podchodzić. Ja wiem, że też oczywiście są osoby, które no generalnie nie lubią za bardzo aktywności fizycznej, więc wtedy jest trochę trudniej, gdy no my sami do końca nie lubimy i chcemy zachęcić dziecko, ale to właśnie wtedy warto pomyśleć, co by było takiego korzystnego, żeby nie robić czegoś, czego nie lubimy, tylko poszukać, a jest naprawdę bardzo duży wybór.
Mhm. Czyli tradycyjnie, zamiast samochodem to rowerem czy spacerkiem. Zamiast do kina na basen na przykład, czy na jakieś zajęcia, co z rodzicami przecież też jest mnóstwo możliwości, że to dziecko razem z rodzicem może uczestniczyć w różnych zajęciach ruchowych. No właśnie, przez zabawę. Jeszcze o tyle łatwiej jest poza sezonem zimowym, że możemy wyjść na rower czy pospacerować. Ale jeśli jesteśmy utkwieni w domu, bo na zewnątrz jest zimno, brzydko i ponuro, no to możemy przecież porobić nawet tory przeszkód z poduszek czy z zabawek, z czegokolwiek, prawda?
Dokładnie i no jednak dzieci wtedy będą tak podekscytowane, że nawet nie, może do końca nawet nie zobaczą, że biegały tyle czasu <laughs> na przykład, że to była już aktywność fizyczna, bo to dla nich będzie po prostu bardzo coś takiego ciekawego, tak, i zabawa.
Zabawa, zabawa.
Ale także jeżeli chodzi już o takie aktywności w domu, to często też się utarło, że o, to na przykład no, rowerek stacjonarny albo bieżnia i też to już mówię na przykład o młodzieży czy o właśnie już o starszych dzieciach, ale to niekoniecznie też będzie atrakcyjne dla danego dziecka, bo to może być nudne po prostu po pewnym czasie. Więc żeby się zastanowić, jak mamy możliwość, możemy zapisać na jakieś zajęcia, czy na przykład jakieś sztuki walki, czy zajęcia takie dodatkowe, typu na przykład piłka nożna, albo nawet właśnie taniec, czy zumba, czy no naprawdę tutaj wybór mamy bardzo duży, a jeżeli już jesteśmy w domu, to nawet skakanka, czy hula hop, to czy nawet filmiki możemy sobie różnego rodzaju włączyć właśnie z układami.
Jest mnóstwo filmików właśnie dla dzieci, przepraszam, że wtrącę, takich, które na przykład joga dla dzieci, czy trening dla malucha, trening dla przedszkolaka, że takie typowo, że opowiada, ten trener opowiada bajkę, a my wtedy naśladujemy ruchy na przykład jakiegoś tam zwierzaczka, jakiejś postaci, więc to też jest bardzo fajna formuła i mimo, że tego jest dużo, to często jest tak, że po prostu o tym nie wiemy, ale jest taka możliwość.
Tak, więc właśnie, więc warto o tym pamiętać i z tego też skorzystać.
<laughs>
No i druga też kwestia, że jeżeli nie chcemy zaczynać od razu jakiegoś na przykład treningu, to możemy włączyć po prostu muzykę i umówić się, że będziemy codziennie mieć na przykład, albo nawet może nie codziennie, tak, albo z 2 razy w tygodniu, czy 3, to już będzie duży tutaj plus, gdzie możemy się wyskakać, wybawić i razem spędzić czas i z dzieckiem i od razu dziecko będzie też bardziej wtedy aktywne.
Dyskotekę na wieczór. Czyli zamiast weekendowego kina w domu, to dyskoteki.
Tak, <laughs> może być, jak najbardziej.
<laughs> Warto też właśnie to, o czym Pani powiedziała, ale myślę, że warto, żeby to wybrzmiało tak jasno, żeby właśnie proponować dzieciom różne formy aktywności. I czasami też dobre jest to, że jeżeli teraz coraz częściej są kąciki dla dzieci na siłowniach, że rodzic może przyjść z dzieckiem, dziecko może niby tam sobie porysować, ale samo to, że ono jest w takim miejscu, obserwuje, że mama czy tata ćwiczy, to już dużo daje, prawda? Że ono też chce spróbować, bo to jest coś fajnego, nie? Że tam jest fajnie.
I przede wszystkim też, jeżeli chodzi o te różne dyscypliny, nie nastawiajmy się, że jeżeli my nie lubimy na przykład piłki nożnej, to nasze dziecko też nie będzie lubiło, bo wiem, że to czasem podświadomie, to oczywiście bez żadnego złego, jakiejś złych intencji, tylko podświadomie tak już możemy gdzieś się tym sugerować, a tak naprawdę, żeby to był taki czas, że może dziecko sobie popróbować przeróżnych dyscyplin i zobaczyć, co mu będzie odpowiadało. A jeżeli chodzi o ten przykład z góry, to myślę, że wiele rodziców no też o tym wie, że na przykład jeżeli się ćwiczy w domu, to bardzo często, jak dziecko widzi, że się ćwiczy, to zaczyna ćwiczyć razem. Oczywiście nie zawsze to jest wtedy proste, <laughs> żeby razem ćwiczyć, no ale naśladuje.
No tak, bo może być frustrujące czasami, tak.
Tak, ale naśladuje, bo widzi ten przykład z góry, że o, skoro mama ćwiczy, czy tato ćwiczy, to jest ważne. Więc no naprawdę to dzieci nas konkretnie obserwują. <laughs>
Czyli generalnie najważniejsza rzecz, żeby dawać dobry przykład, a druga kwestia to poprzez zabawę. I tutaj myślę.
Tak, i jeszcze, a to ja tylko jeszcze ostatnią rzecz dodam, co chciałam jeszcze tutaj ująć, że warto też ustalać cele. Możemy jak najbardziej ustalać cele. Oczywiście, żeby to było też takie realne, żeby nie narzucać dla dziecka, że powinno trenować tyle i tyle razy w tygodniu, ale jeżeli widzimy, że naprawdę jest trudno tą barierę trochę przełamać, to żeby w ogóle zaczęło jakąś aktywność, no to możemy zrobić sobie, tak jak wspominałam w wcześniejszych odcinkach, jakimś harmonogramie, że na przykład 3 razy w tygodniu pójdziemy na dłuższy spacer i sobie to odznaczać, zaznaczać i wtedy na przykład będzie, może niekoniecznie jakaś nagroda, ale na przykład no, pojedziemy później sobie w jakieś inne miejsce jeszcze ciekawsze na ten spacer, gdzie będzie jeszcze ładniej albo no nie wiem, jakiegoś zoo czy...
Albo pojedziemy na super plac zabaw, na którym nie byliśmy.
Tak, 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 dokładnie, to u mniejszych dzieci, dokładnie, ale żeby też jednak dziecko wiedziało, jaki jest w miarę konkretny cel.
No i też fajnie, zamiast zatrzymywać się samochodem u drzwi danego miejsca, do którego jedziemy, zatrzymać się nawet te 2 minuty drogi dalej, prawda? To nas nie zbawi aż tak bardzo i zawsze ten króciutki spacerek, ale to już jest coś.
Parę kroków będzie. Dokładnie.
Bardzo Pani dziękuję i Państwu dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnych odcinkach programu Twoje Zdrowie.
Dziękuję.